Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, to jest 40. już odcinek z naszej serii Zagrajmy w L.A. Noire. Kurde, już 20 godzin z tą grą spędziliśmy około. Dobra, moi drodzy, to co, musimy poszukać jakichś poszlaczków, jak pamiętacie, gramy naszym Jackiem kochanym, Jackiem Kelso, czyli postacią, której Phelps nie cierpi i nawzajem. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Valravn, sprzęt i materiały budowlane, okej. Przypominam, że jesteśmy na polu budowy Elysian Fields, Fletcher Drive 2717, LA, California, klient Elysian Fields. Dobra, pomiń mnie to, adres doręczenia, dobra, no Council Street, Council, co to było Council? Rada. Dostarczone materiały, cement portlandzki 2 tony, gruboziarnisty piasek budowlany 8 ton. Naprawdę musimy doczytać kruszywo granulacji 0,6 cm, 16 ton, no dobra, dobra. Kwit dostawy cementu. Jakiś komentarz, Jack?
That's not how my pop taught me to mix it. Someone is cutting corners.
O, to widzę, że Jack, twój tatuś był majstrem w takim razie. No okej, spoko, fajne plakaty. <laughs> Szkoda, że takie rozpikselowane. Dobra, co tu jeszcze mamy ciekawego? Zobaczmy, co tu jest. Jakiś papierek. Nakaz rozbiórki.
Bulldozing and starting again.
Okej. To jest ciekawe. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Drudum, drudum, drudum. Elysian Fields, Oxford Avenue 748, Wilshire, notatka. Doręczyć do Elysian Fields Developments, barak biurowy, Council Street 4105, do Frank Osterman. Od pan Leland Monroe, odpowiedź harmonogram budowy. Opóźnienia nie będą tolerowane. Dobra, spoko.
Leland Monroe, the man with the grin. Looks like he doesn't like to be disappointed.
<laughs> No, dokładnie, Jack, dokładnie. Dobra, coś tu jeszcze interesującego jest? To już chyba widzieliśmy, bo tam nie miałem nowej poszlaki. To co, wychodzimy stąd?
Hey, you just can't be walking around down here.
I'm Jack Kelso from California Fire and Life.
I don't care if you're from the Vatican. <laughs> Buzz off.
I'm investigating the accidental death of a Lou Buckwalter, and
You deaf? Do I have to beat on you?
looks like you do.
O kurde.
You're a real asshole. You know it.
No to nieźle, to lecimy. Dawaj, klepa, klepa, gościu. A, ty jesteś noob, stary. A Jack oczywiście umie się bić, no bo wiadomo, był w Marines. Razem z Colem.
I came to see the house where Lou Buckwalter died. You were just about to offer to show me the way.
It's out the gate and three houses down to the left. Don't know what you're looking for, smart guy. There's nothing there.
Then I'll poke around in the rubble.
Fine. As long as you're out of my sight.
Hi, hi, hi. Dostał po dupie. Dobra, to które to jest w takim razie? Czekajcie. Weźmy sobie lokację. Wyburzony dom. Które to jest? To jest? Aha, to jest tam. No ale nie będziemy brać auta, przebiegniemy się w takim razie z buta. Dobra, biegniemy, biegniemy! Zapisywanko, elegancko. No i są te gruzy faktycznie. Zobaczymy, no może coś tu się dowiemy, chociaż kurde, no nie wiem, czy my się coś tu dowiemy, szczerze mówiąc.
Zburzony dom wybudowany przez Elysian Fields, 11:36.
Place falls down, and then they bulldoze it. What gives here?
A to jest dobre pytanie właśnie. Co za jakieś flagi w ogóle? To wygląda jak ten, start wyścigu. <laughs> Dobra. Nie wiem. O, coś tu było, coś tu było, coś tu było, coś tu było. Zobaczmy. No i co? No to tylko cegła, no to nic takiego. Czerwony jak cegła. I on uwielbiam ten kawałek, dobra. Lećmy dalej.
Oh, I wish I could afford that.
I wish I can, co? No nie wiem, co on to powiedział. Nieważne. Jack, coś ty, coś ty, prawie się potknąłeś, chłopak. Czekajcie, no bo mamy ten dom, ale... Kurde, ja tu nic nie mogę zrobić, do środka nie wejdę, no bo jest zburzony. O, co mam tu zrobić? Pogadasz ze mną, Andrzej?
Price is outrageous.
O, coś tu było.
Take me out of Palm Springs for the weekend.
Zobaczmy.
Mister, a man like you always unarmed.
No i co, coś tu mogę zobaczyć? Nie, niekoniecznie, to jakaś zwykła deska. Kurde, nic tu nie ma. O, coś tutaj jest. Kurde, Jack, nie zacinaj mi się, proszę.
Let's try to piece this together.
A, okej, możemy poukładać. Dobra, czekajcie.
That's not right.
Nie, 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 tu musi być Keystone, czekaj, czekaj, Jack. Moment. Gdzie jest Keystone? Czekajcie, tutaj. Keystone Films układa się napis, patrzcie.
Keystone Films?
Okej.
Who gets their lumber from a film studio?
No to jest ciekawe dosyć. Jakaś scenka się załączyła. Bez jaj! No bez jaj! Kurde, Jack, uciekaj! Ja pierdzielę. No nieźle. No nieźle.
Son of a bitch.
Ja pierdzielę. Zarąbiście po prostu. Co za chłop, no. Co to ma być? On nas goni cholernym buldożerem. Dobra, moi drodzy, chyba mi się uda. Albo i mi się nie uda, nie wiem. Zobaczymy. Lećmy do drabiny szybko. Dobra, udało się. O kurde, co to było? Spadajmy stąd lepiej. <laughs> Ja pierdzielę, co to w ogóle była za scena? Żałuję, że mi się za pierwszym razem nie udało, kurczę. No ale już dobra, trudno. Okej, moi drodzy. Aha, zdobądź adres filmowy Keystone Films, dobra.
Fine gentlemen playing in ballrooms or
No to co, podejdziemy sobie do telefoniku sympatycznie. Dawaj, Jack, wiem, że trochę niezbyt dobre miejsce do parkowania, ale kij w to, to są lata 40. Kto tu przestrzega przepisów w ogóle? Dobra, zadzwonimy, pogadajmy.
You ought to meet Joe's buddy.
Jack Kelso, California Fire and Life Investigator. I need an address on the Keystone Film Company.
The address is
658 North Wilton Place. Is there anything else?
No, thank you, ma'am.
Okej, czyli mamy adres. No dobra, to polecimy tam w takim razie, moi drodzy. Drogę sobie pominiemy oczywiście, bo to no nie ma sensu tam jechać, skoro i tak nie możemy tych przestępstw całych wykonywać jako Jack, no bo nie jesteśmy w policji, tylko jesteśmy prywatnym detektywem, więc sobie tą drogę pominiemy jak najbardziej. Nie będziemy tego oglądać, oszczędźmy czas, jeśli się tylko da, bo seria z L.A. Noire i tak się strasznie już przedłużyła, więc po prostu przyspieszmy to trochę. Keystone Films 11:55.
I work for California Fire and Life. I'm looking into an industrial accident.
Here?
No, not here. At a housing development over on Normandy Avenue.
So?
I found some lumber over there, had the Keystone name printed on it.
We've been closed since 41. Never quite made the transition to talkies. The Suburban Redevelopment Fund are pulling the place down.
Know anything about the Suburban Redevelopment Fund?
Nix.
Mind if I take a look around?
I'm kind of hungry. If someone was to leave a couple of bucks here, I might wander down the street and get a cup of coffee.
Is there a key to the gate?
No. The only guys who go in or out are some delivery guys from Elysian Fields. They're working on a housing development over at Wilton and Santa Monica. You'll have to hop it.
No dobra, to dzięki chłopie w takim razie, był dosyć przyjazny na całe szczęście. Okej, teraz pytanie, czy to będą jakieś poszlaki? Nie sądzę, myślę, że musimy wejść do budynku i dopiero wtedy coś ciekawego. Co to jest? Zobaczmy. Porozglądajmy się tutaj. O, coś tu było. Dum, dum, dum. Co to jest, proszę państwa? To jest, proszę państwa, długopis. Długopis służy do pisania, <laughs> jakby to Cejrowski powiedział. Więc Cejrowski mnie rozwalił raz, jak mówił, to jest, proszę państwa, ćwiercz. <laughs> Nie mogłem z niego. Dobra, co my tu mamy jeszcze interesującego? Jakąś taśmę, no ale nie mogę jej podnieść. O, coś tu mogę podnieść. Zobaczmy. No ale to nie, no to nic takiego tak naprawdę. Huh. Co, nic tu nie zrobię zupełnie? Tutaj co mamy? Tytuł Fundusz Przebudowy Przedmieść.
Let's see what the rich and powerful have to say for themselves.
No dobra, no to dawaj. Jack, otwieramy. Pusto! Oż ty kurde.
Reel should be nearby.
Powinno być w pobliżu. Może jest w projektorze, czy jakkolwiek to się nazywa. <laughs> Nie wiem. Nie, to jest... Jak to się nazywa? Tak fachowo. No to jest chyba tutaj, nie? Tak mi się wydaje. Otwórzmy. Dokładnie. Dobra. Okej, możemy sobie przewinąć. Nie, więcej fokusu, więcej fokusu. Chyba jest w porządku.
What? Jak to działa? Moment. Ale... What? No to musi być tak. Ale czemu to słychać, jakby to było puszczone od tyłu? To brzmi jak jakaś taśma szatana, czekajcie, bo to coś mi tu nie gra ewidentnie. Moment, no to ja nie mogę nic więcej zebrać? Nie mogę. W tym projektorze nie brakuje czegoś jakby? Aha, bo ja tu mam to odwrócone. Jejku, dobra, przepraszam.
In a great day for the future of Los Angeles, civic leaders and businessmen joined forces to launch the Suburban Redevelopment Fund. The Suburban Redevelopment Fund pledges to speed up housing development for returning GI.
Gentlemen, this is Dr. Harlan Fontaine. He's our latest investor in the Suburban Redevelopment Fund. Doctor, this is Curtis Benson. He's vice president of the California Fire and Life Commission.
Pleased to meet you, Doctor.
Ray Gordon.
Editor of the Times.
Doctor?
District Attorney Donald Sandler and Police Chief Warren.
Gentlemen, I am delighted to be in such exalted company.
You're making quite a name for yourself, Doctor, amongst the thespian fraternity.
I find that those of artistic temperament are often of a fragile mental disposition.
It's a short step from miscreant to recidivism, Doctor.
Very true. But I think we could all agree that the City of Angels does rather well basking in the reflection of the motion picture industry.
Hear, hear. And it's something that every sucker getting off a train at Union Station wants a part of. Gentlemen, we're here to sell the American dream, and Hollywood is our greatest advertiser.
So, how is your new development selling, Leland?
Cannot throw 'em up fast enough, Ray.
And that's part of the problem, Leland. Washington is receiving steady complaints. There's a clamor for public housing.
God damn it, Ray.
Public housing is tantamount to communism. Now, that's why we fought this goddamn war. I'm telling you, it's Reds via the back door.
You can't have it both ways, Leland. The new freeways are being built to service all your developments out in the boondocks. They're all being built with government money.
The GI Bill is government money.
There's a difference.
What difference?
The GI money ends up in my pocket.
I hope you mean our pockets, Leland. We're all investors.
Of course, Curtis.
So, when will the freeway bond be passed on?
It still has to be ratified. It takes a long time to raise $3 billion.
I need to find a game well or a telephone.
No to nieźle, moi drodzy, co? Fajny spisek. Dobra. To zajrzyjmy sobie do telefonu jakiegoś, no i będziemy musieli... Nie zwróciłem w sumie uwagi, co będziemy musieli, ale dobra. <laughs> Znajdźmy ten telefon przede wszystkim, on jest w tej budce na szczęście, także w miarę blisko. Niezły spisek, moi drodzy, nie? Wszyscy są w to zamieszani. Doktorek, policja.
Operator, think you could put me through to police dispatch? Thanks.
Putting you through now.
This is Jack Kelso, investigator for California Fire and Life. Can you put me through to Curtis Benson, please?
Just a moment, please, Mr. Kelso.
Jack, how can I help?
Do you know anything about the Suburban Redevelopment Fund, Mr. Benson?
I've heard of them, Jack. Building new homes for GIs.
With green lumber that was used on movie sets.
Jack, are you working the Buckwalter case?
Mr. Benson, are you part of the Suburban Redevelopment Fund?
Jack, I want you to listen very clearly. Call Miss Lichtman. Call her as soon as you hang up. Arrange to see her tonight and get her to agree to the settlement. Do it tonight, do you hear me?
Yes, sir.
End of story, Jack. I don't want to hear another word about Elsa Lichtman or Lou Buckwalter.
No ma coś ewidentnie do ukrycia.
Can you put me through to Michigan 221?
Putting the call through.
Hello?
Ms. Lichtman, it's Jack Kelso.
Yes, Mr. Kelso.
I've been looking into your case.
Yes, and what have you found?
It doesn't look good. I need to see you.
Meet me at the Blue Room. I work there tonight. I take a break around 9. I'll be waiting at the stage door. We can talk then. Auf Wiedersehen, Mr. Kelso.
Thanks.
No okej, także idziemy spotkać się z Elzą i na całe szczęście gra mi pominie podróż, cudo. Cieszę się, dobrze, okej. Blue Room 21:04, no dobra, no to pogadamy z Elzą w takim razie. Sporo cutscenek, mało mam okazji do mówienia, ale teraz fabuła rozwija skrzydła, więc on jest i call, okej.
And don't suppose I'll make a plea, 'cause baby, you know I'm guilty.
What were you doing with him?
I was doing what you asked.
I didn't ask you to meet him in an alleyway.
Why do you snarl at me? Your friend came to ask me to accept the insurance money.
He's not my friend, Elsa.
I think he's a brave man, and you have placed him in great danger. You've involved him in something, and he has no idea of the risks. Can you live with that, Cole?
Elsa, I need his help, and he hates my guts.
Forget the past, Cole. He deserves a chance to say no. If he helps you, let it be on his terms.
I'll go see him in the morning.
No dobra, sprawdź drugi plac budowy Elysian Fields, dobra. W takim razie lećmy, moi drodzy, Cole niech się tam z Elsą zabawia. <laughs> W Keystone Films wszystkiego nie zrobiliśmy. No dobra, już Keith, to już się tam nie wrócę. Scenka się załączyła i dupa. Dobra, no to co? Dawaj, Jack, wsiadamy. No i jedziemy od razu. Dobra, to naprawdę te teleportacje, nazwijmy to, bardzo mi się podobają. No to tak oszczędza czas i mamy o wiele produktywniejszy odcinek. Plac budowy Elysian Fields, 21:06. Jack, tu 2 minuty dojechałeś! Dobry jesteś. Nie powiem, że nie. Dobra. You shall not pass. <laughs> A, myślałem, że jednak przejdziemy, ale chyba nie. Okej, jakieś mrugające światło, dobra. To co, moi kochani, sprawdźmy, co tu się dzieje, ale Jack, ja bym na twoim miejscu wyjął broń, wiesz, bo tu jednak mimo wszystko nie wiadomo, o co chodzi. Okej, Jack jest twardy, nie wyjmuje broni. Idziemy na górę od razu chyba, nie? O, poszlaczka jakaś. Nie działa.
Nice wiring job, fellas. Keep them in the dark.
Okej. No dobrze, moi drodzy, to co, ruszajmy na górę od razu. Myślę, że tu nie ma co nawet przeszukiwać. Zobaczmy, czemu tam to światło mryga tak. O, shit, Jack, uważaj.
You lose something, Mac?
I thought these private eye types were all wise guys with smart mouths.
Looks like the snappy repartee has all dried up.
Get on with it.
What's your hurry, Mac? You got some place to go?
You ever do the cat and mouse routine without a gun in your hand?
Now that's more like it.
No kurde. Pięknie, Jack. Dobra. To lecimy. Miejmy nadzieję, że Jack to da radę tutaj. O kurde.
Dobra. Tego jednego o kurde. Dobra, ostrożnie, musimy ich trochę poblokować, bo... Okej, dobra, spokojnie, bo serducho mi bije, mam mało zdrowia już. Co jest? Kurde, puszczaj! O shit. Tak miało być? Tak, tak miało być.
You're a worn tough guy. You should learn to take a hint. Get him downstairs and into the trunk.
No to nieźle. Mamy niezłe kłopoty, co? Do bagażnika, serio? Ja pierdzielę. Kurde, Jack, obudź się. Poturbowali cię trochę, co?
Sure, he turned up all right. He's wishing he didn't. He's in the trunk. He's going nowhere. The boys introduced themselves. <laughs> What
Pewnie z Bensonem gada. Z prezesem tego California Fire and Life.
do you want done with him, Mr. Monroe?
A nie, z Monroe! O kurde.
Yeah, I know a good place. We'll pick up a shovel and a pick on the way. It's up in the hills behind Griffith Park. We'll deal with that German bitch next.
No to nieźle, co? Ech, mamy przesrane tak trochę. Zarówno Kelso, jak i Elza, jak i Cole, tak naprawdę. No bo on to wszystko rozpoczął. A kurde. No i co, Jack? Też a, proszę bardzo. Dobra, mamy farto. O nie, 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 goddammit.
Elsa.
O kurde, zdobądź auto, no super. Kurde. Panie, stój pan! Daj pan auto, dobra. Wystraszył się na szczęście. Okej. Dostań się zaułkami i mniejszymi uliczkami.
Sorry, pal. Desperate times.
Aha, dobra, dobra. Zaułkami i mniejszymi uliczkami, no okej. O kurde. Ale się faktycznie niezłe niebezpieczeństwo grozi, skoro... Teraz widzicie, co tu się dzieje, no. Gonią nas jak porąbani. Dobra, chyba udało mi się uciec im. A, dupa tam. Nic mi się nie udało. Nie, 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 serio. Kurde, nie da się tu przejechać. Dobra, ostrożnie, tam się mi odpuścili chyba. Dobra. Chyba nikt mnie nie goni, także możemy lecieć na pochybel szybko. Prosto przed siebie. A, i gonią mnie.
Must be his blind spot.
A może zróbmy tak, żeby oni wysiedli, czekajcie. Wysiądą czy nie? Nie, nie wysiądą. Kurde, gonią mnie cały czas, ajjaj.
Monroe owns the city. Owns the cops. I need to find Elsa.
No właśnie, Monroe ma w garści całą psiarnię, no niedobrze jest. Lecimy do Elzy jak najszybciej. Mamy jej adres w ogóle? Chyba mamy.
Bad driving.
Kurde, dawaj Jack, dawaj, dawaj, dawaj.
Where are they? Is that the last of them?
No, okej, zniknęli, dobra. Zgubili nas na całe szczęście. Ja pierdzielę. No, grubo, grubo. Nie powiem, że nie. Dobra. W ogóle jestem ciekaw, czy spotkamy też Cole'a, jak pojedziemy do Elzy. No bo chyba raczej go spotkamy. <laughs> Będzie śmiesznie w sumie. Takie spotkanie po latach ziomeczków. Chociaż nie, raz się już spotkali, jak Cole jeszcze był w obyczajówce przecież. Ale to będzie takie spotkanie, wiecie, powiedzmy prywatne bardziej. Dobra. Terererem, drydym, drydym, drydym. Dobra, jedziemy w lewiczkę i powinniśmy już być na miejscu. Nie, o kurde, ostrożnie, żeby tego auta nie rozdupcyć. Nie chciałbym kraść kolejnego. <laughs> Dawaj, Jackuś, gazuj szybciej. Gaz, gaz, we gonna step on the gas. Dawaj. Dobra, chyba docieramy już powoli. No, jesteśmy na miejscu, dobra. Okej, udało się. Żyjemy. Nie sprowadziliśmy żadnego ogona. Dobrze jest. O kurde. Miejmy nadzieję, że nic jej nie jest też, nie? Kurde, Jack się ledwo rusza, patrzcie. No ale na całe szczęście mu się udało, więc o tyle dobrze.
So you're still carrying that Army 45, Cole?
For God's sake, Cole! Call an ambulance!
No to nieźle. Dobra. Moi drodzy, i tutaj dom z zapałek. Właściwie reakcja 1 na 3, no grubo, grubo. No i okej, moi drodzy, także tutaj sprawa się kończy. Pomimo wysiłków Lelanda Monroe, prawda o Elysian Fields wyszła na jaw. Dobra, i tu, moi drodzy, odcinek zakończymy, a w następnym rozpoczniemy sobie kolejną sprawę. I zostały nam trzy sprawy do końca gry, moi drodzy. Trzy śledztwa, także spoko. Dobra, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz i widzimy się jeszcze dzisiaj w kolejnym odcinku z L.A. Noire. Na razie!